No hej kochani, witajcie w kolejnym vlogu. <clears throat> Dzisiaj mamy weekend i słuchajcie, w sobotę i w niedzielę ma być fala upałów. Tak, kocie. I już chyba nadeszły, w ogóle wszystko mi się klei. Byłam rano na spacerze z Lolą, teraz byłam w Lidlu. No chodź, tu masz chrupki. Chodź, na kanapie chcesz jeść, no masz, proszę bardzo. Lola wszystko teraz będzie robić na kanapie. No. Także będziecie w tle widzieć Lolę bawiącą się chrupkami. Chodź, kocie, pokażemy im co. Słuchajcie, ten wózek, wiem, że sporo z was go kupiło. Wrzucę wam linka, jak ten samochód. To jest po prostu najlepsza rzecz na świecie. Szczególnie jak jest tak gorąco. Ja wieczorem mam gościa, także no, będę dzisiaj... Nie będę gotować. Zrobię, słuchajcie, sałatkę. Zaraz wam powiem jaką. Mam sernik na zimno, który zjadłam też na śniadanie, który wygląda brzydko, ale jest naprawdę pyszny. I tak, byłam w Lidlu i chciałam sobie kupić jakieś kwiatki. I pierwsza rzecz tak, słuchajcie, są gardenie w Lidlu, a gardenia to jest jedna z moich ulubionych roślin i powiem wam, że kiedyś, dawno temu miałam ileś mieszkań temu, to czekajcie, to było to, <laughs> cztery mieszkania temu miałam gardenię i bardzo ją lubiłam, bardzo dobrze mi się kojarzy i w ogóle pięknie pachnie, więc kupiłam sobie gardenię i chciałam coś tam postawić na parapecie od drugiej strony. I wiecie co, takie piękne są chryzantemy i są takie ładne, że nie wiem, czy później jeszcze nie pójdę dokupić jeszcze dwóch, żeby mieć na dwóch parapetach. Więc słuchajcie, tak, i jeszcze wzięłam tą kalię, bo już jedną mam tutaj na stole i chciałam jeszcze tutaj jedną na blat, bo też ona jest bardzo ładna, ładnie wygląda. Kicia tam grasuje. Więc tak, słuchajcie, ostatnio mam fazę na roślinki, no ale zobaczcie, jak ona ładnie wygląda, ta kalia. Naprawdę super i taka ciemnofioletowa tutaj. No więc to roślinki. I mam tak, mam wino Le Rocher de Saint-Victor 2019 i to jest Appellation d'origine protégée i zawsze te wina są najlepsze, słuchajcie. Więc wzięłam takie białe wino i mam Sprite'a w lodówce. Do niego wzięłam borówki, bo może coś zrobię, jakieś te, cały czas mam powiedzieć tosty, gofry jutro.
Wzięłam dwie bagietki, chociaż nie wiem, jest taki upał, bo się zastanawiałam, co zrobić w taki upał, bo myślałam nad quiche, albo nad tartą, albo nad tym moim makaronem z fetą i z pomidorkami. Ale mówię, nie, po prostu jest za gorąco. Więc stwierdziłam, że słuchajcie, zrobię sałatkę z arbuza. I dlatego dobrze, że mam ten wózek, bo po prostu te kwiaty i ten arbuz z arbuza, z melona, też ciężkie, też dosyć ciężkie szparagi. Będzie tak, melon, arbuz, szparagi, feta, szynka parmeńska, którą już mam w lodówce. I do tego zrobię taki winegret na ostro, z ostrej oliwy, z dodatkiem miodu. Więc taka będzie sałatka słodko-wytrawna. Zaraz ją zrobię i wstawię do lodówki, żeby troszeczkę, wiecie, sobie postała. Wzięłam jeszcze dwie takie łomże miodowe i wzięłam dwie kole zero. Więc słuchajcie, bym w życiu tych zakupów nie przyniosła, a ten wózek to już wam pokazywałam, on jest z Allegro i to jest generalnie skrzynka na narzędzia i on ma udźwig 100 kilo i on się składa tak na płasko, że macie taką jakby teczkę i można go zabrać ze sobą i w tamtą stronę w ogóle wywoziłam w nim kartony do recyklingu, a bo zawsze przy okazji pójścia do Lidla to wynoszę ciężkie śmieci w tym koszyku, a potem wracam z zakupami. No nie doniosłabym tego wszystkiego, po prostu nawet ten wózek mi ciężko było ciągnąć, nie wiem ile to może być kilo, ale ja nienawidzę dźwigać i tak, i pewnie bym musiała chodzić na kilka razy, a tak z tym wózkiem to po prostu jest rewelacja. Lolek, ty po prostu będziesz żyć na tej kanapie tutaj teraz, tak? Wszystko na kanapie piesek robi. No, więc tak to wygląda. Ja zaraz rozpakuję te zakupy. Zrobię sałatkę, ugotuję szparagi, wszystko pokroję. Mam hol z H&M, taki letni i może bym coś dzisiaj nowego z niego założyła, bo no też pod tą pogodę trochę zamawiałam. Więc taki jest plan na dziś. A wieczorem sałatka, winko, sernik na zimno. Jeszcze chcę te kwiatki też przesadzić i muszę Kici sprzątnąć kuwetę, więc <laughs> Kicia obserwuje Lolę jak je. Więc mam <clears throat> trochę do zrobienia, także uciekam, będę się odzywać na bieżąco. No dobra, kochani, ja ogarnęłam trochę mieszkanie. Odpaliłam Dysona i powiem wam, że jest wielki, naprawdę jest wielki, ale daje radę, bo jest przyjemnie chłodno. Mam tylko tutaj jedno okno otwarte, resztę pozamykałam. Bo jest, powiedz Lola, 30 stopni na zewnątrz. No.
A tak to mamy przyjemnie w domku. On też ma pilota. Ja wam chyba to mówiłam, że kupiłam go na Allegro, bo na Allegro teraz w sklepie oficjalnym Dysona on jest 200 tańszy, także jak szukacie dobrego wentylatora, który działa, to mogę wam wrzucić linka. No niestety jest wielki, no naprawdę, zobaczcie, to jest moja wyspa, jest wielki, ale jest mega przyjemnie. Zmontowałam już vloga na dzisiaj. Przesadziłam kwiaty. Dobra, była przerwa techniczna, bo prawie, słuchajcie, podeptałam Lolę, bo ona czasem się tak plącze pod nogami i prawie się wywaliłam, bo wiecie, no nie chciałabym jej nadepnąć, bo to by się na pewno źle skończyło. Więc prawie się tu wywaliłam na ten stolik, ale tak, Kalia tu stoi. Laluś, żyjesz? Żyjesz, tak? Dobrze, zabiłaby się pani przez ciebie. Tutaj są te chryzantemy. I mam jeszcze jedną taką doniczkę glinianą. One też są z Allegro, też wam mogę podlinkować, jak chcecie. I na pewno sobie kupię jeszcze jedną i tu postawię na zewnątrz. A tutaj jest gardenia. I już pokroiłam, słuchajcie, tu jest melon, arbuz i pod spodem są szparagi, ale nie widać, ale musicie mi uwierzyć na słowo, że są. I będę dodawać teraz szynkę parmeńską i pokruszę ten ser. I zrobię jeszcze ten taki winegre na ostro słodko. A to zaraz wam pokażę. Dobra, na razie dodam fetę. Tu jest pół arbuza, cały melon i cały pęczek szparagów. No dobra, a więc mamy tutaj już fetę i szynkę parmeńską. Powiem wam, że jest pyszne to połączenie, nawet jeszcze bez winegre jest rewelacja. To jest ta szynka parmeńska z Lidla. Będę musiała wymyć blaty, nienawidzę właśnie kroić owoców, bo potem wszystko mi się lepi. No ale to nic. I teraz jeszcze zrobię do tego sos. No dobra, sałatka wymieszana i teraz będę robić sos i dodam troszeczkę mojej ostrej oliwy. Tego octu przywiezionego z Włoch to jest po prostu najlepszy ocet na świecie, słodki. Miód i odrobinę musztardy estragonowej z Austrii. Dobra, sałatka wyszła pyszna. Naprawdę, słuchajcie, spróbujcie. Mega. Naprawdę, ubrudziłam, dobra, nie będę tego robić jedną ręką i wkładam ją do lodówki, żeby się przegryzła. Lola cały czas się nie może zdecydować, czy będzie jeść swoje jedzonko, czy nie, ponieważ upadł, <coughs> przepraszam, mi kawałek szynki i Lola go upolowała i teraz stoi tutaj, słuchajcie, i się cały czas podchodzi sprawdzać, czy nic nie upadło znowu. No i w ogóle nie jest zainteresowana swoją miską. Tak. Także tak to wygląda. A słuchajcie, jeszcze jak mnie pytacie, skąd ja biorę pomysły na przepisy, wiecie co? Ja nie korzystam za bardzo z przepisów. Ja tak mam, że myślę sobie właśnie na przykład, jak dzisiaj jest pogoda, jest gorąco, co bym zjadła. Myślałam o chłodniku, ale potem stwierdziłam, że mam ochotę na tą szynkę parmeńską, którą już miałam kupioną i stwierdziłam, że właśnie taka sałatka z fetą i z arbuzem będzie pycha. Ja po prostu zawsze wymyślam, bardzo często po prostu idę do sklepu i patrzę, co mi się podoba, jakieś, nie wiem, sezonowe warzywa, owoce, albo, nie wiem, właśnie jak jest aktualnie w Lidlu jakiś tam tydzień włoski czy inny, to coś sobie wybieram i wymyślam. Także no i to wszystko jest tak, wiecie, na szybko. I ja też potem nie pamiętam tych przepisów. Pamiętacie, robiłam kiedyś taką zupę z parówką i za Chiny nie pamiętam, jak ja ją robiłam, co tam było. A nie chcę mi się tych vlogów szukać. Gdzieś są. No, więc ja tak sobie wymyślam na bieżąco. Otworzyłam sobie łomżę, bo jest pyszna i zimna. Powiem wam, że ten wiatrak to jest sztos, naprawdę. Słuchajcie, ja mam na Mazurach taki połowę mniejszy, który i grzeje, i chłodzi, ale ten, no to jest po prostu rewelacja, naprawdę jest tak chłodno, przyjemnie. Wszyscy na Instagramie wrzucają, że zdychają, a ja sobie tutaj siedzę i właśnie musimy iść z Lolą na spacer i tak mi się nie chce wychodzić stąd. Więc to chowam do lodówki, później jeszcze pokroję bagietkę. No i tak, Loluś, pójdziemy na spacerek? Spacer? Spacer! Już znasz to słowo. Spacerek? Lubisz chodzić na spacerki? Tak? I już nawet, słuchajcie, prawie na każdym spacerku robię siusiu. Jeszcze z dwójeczką gorzej. Dwójeczkę przynoszę do domu, chyba że mi się tam coś zdarzy na ten, ale już kumam chyba, że trawka jest do sikania, nie? Bardzo jesteś mój nietoperz najśliczniejszy. No, musimy jeszcze śmieci wynieść, bo jeszcze sprzątałam toaletę, wymieniałam kici żwirek, bo wiecie co, jak jest tak gorąco, ja w ogóle tak mam, że żwirek kici nie, ja mam ten silikonowy, który się tam niby wymienia co 3 tygodnie, ale ja zawsze wymieniam po prostu jak zaczyna brzydko pachnieć, no bo nie będę czekać 3 tygodni, jak wcześniej brzydko pachnie, tylko po prostu. A jak jest tak mega ciepło, to co 2 tygodnie wymieniam. Więc wysprzątałam kuwetę, toaletę, powiesiłam czysty ręcznik, tam umyłam umywalkę, lustro, podłogę i tak dalej. No i muszę jeszcze wynieść śmieci i tam jeszcze leży jedno pudło, z którego muszę rozpakować wodę mineralną i właściwie wszystko. Tak? I czekamy, aż ciocia skończy robotę i przyjdzie do nas i zjemy sałatkę i się napijemy winka. Co ty na to, Loluś? Tak? Ciotka fajna była ostatnio, się tak dużo bawiła z tobą i w ogóle, tak? No.
No, także tu jeszcze mi zostało pół arbuza, nie wkładam go do lodówki, bo chciałabym, żeby troszeczkę dojrzał, bo mógłby być trochę słodszy. Ja kupiłam, to jest ten arbuz premium w Lidlu się nazywał i prawie w ogóle nie ma pestek, więc polecam. Pierwszy raz takiego kupiłam. Tak się nazywał i naprawdę spoko. No dobra, to ja wkładam to do lodówki i biorę Lolka i idziemy na spacer. Hej, witajcie dnia kolejnego. My zaraz z Lolą wychodzimy. Jedziemy na paznokcie. Zabieram Lolę ze sobą, bo jest taka burza, że ona się boi, więc zabiorę ją ze sobą, żeby jej nie zostawiać. I mam na sobie z holu, który przed chwilą nagrywałam, koszulkę z H&M. Pod spodem mam takie shorty z H&M z zeszłego roku, ale one jeszcze są dostępne. I do tego mam te, jakby się nazywać, Jordany. No i lecimy, bo już jesteśmy spóźnione, powiedz, tak, Loluś? Zobaczymy, czy będziesz grzecznym psem. No. Witajcie z powrotem. Byłyśmy na paznokciach i zobaczcie teraz, jak Lolek <laughs> wygląda. Lolek jest takim zmęczonym psem. Po prostu Lola się musiała, słuchajcie, z każdym przywitać, z każdą panią, która tam pracuje, z każdą klientką. No a też wiecie, wszyscy <laughs> z Lolą się chcą witać. W ogóle mam wrażenie, że Loli urosły uszy. Że jest jeszcze większym nietoperzem niż byłam, tak? Powiedz. I ciocia wyprzytulała i w ogóle, no. <laughs> Zobaczcie, jaki zmęczony pies, a ją naprawdę ciężko zmęczyć, żeby jej się tak bateryjki wyczerpały, także <laughs> śpię sobie, tak? Już mi na kolankach przysypiała. A w ogóle zobaczcie, jakie mam czadowe paznokcie. Tutaj mam takie, nie wiem, czy to dobrze widać. A tutaj mam takie. No czad. 2,5 godziny siedziałyśmy na pazach, tak? No i właśnie zabrałam... A, czekajcie, jeszcze tylko włożę, bo robię sobie mój szybki obiad, czyli mam kupę frytek i potem jeszcze camembera włożę. A do piekarnika. O, czekajcie sekundę. To jest właśnie jedno z tych dań, które można sobie szybko zrobić. I w ogóle tak, jak właśnie wychodziłam z domu, to była burza, więc zabrałam Lolę ze sobą, bo strasznie się bała. Potem jak byłyśmy na paznokciach, to była znowu druga burza. I w ogóle teraz w końcu jest przyjemnie, bo ostatnie 2 dni, słuchajcie, no to po prostu była masakra. No mówię, było 38 stopni na tarasie, pokazywała moja stacja pogodowa. I w końcu jest czym oddychać, więc mam wszystkie okna pootwierane i robię mega wietrzenie. Wczoraj to był taki dzień, że w ogóle nic nie zrobiłam. Przespałam i przeleżałam na kanapie cały dzień. Nie wiem, czy od tego upału, czy w ogóle znowu nie mogłam spać przez ostatnie 2 dni, więc po prostu dzisiaj się czuję Jak cień człowieka. No ale po prostu zobaczcie, te paznokcie to jest sztos. I lolek w tle. No więc tak, pierwsze wyjście zaliczone. Nawet powiem wam, nie było tak źle, bo się zastanawiałam, czy Lola się nadaje, wiecie, tak, żeby ją gdzieś zabrać. No więc większość wizyty po prostu była na rączkach u wszystkich i wszyscy chcieli ją głaskać. A ona to w ogóle, wiecie co, tak jak czytałam o tej rasie, to się mówi, że to jest taki pies jednego pana i że tylko właściciel. Ona, słuchajcie, by z każdym poszła. Każdy jak ją woła, w ogóle nawet jak później, nie wiem, ktoś przychodził, kto już ją pogłaskał, to ona na dwóch łapach i się cieszy i zaczepia. Więc fajnie, powiem wam. To jest spoko, że jest taka otwarta do ludzi, bo na przykład Sushi to była taka, że ona sobie wybierała ludzi. Piesków to w ogóle nie za bardzo była pieskami zainteresowana. Raczej piesków nie lubiła, a ludzie to tylko niektórzy, których ona sobie wybrała i to też było fajne, no bo to wiecie, taki zupełnie inny charakter, no też Lola jest dzieciakiem, nie? Ale właśnie stwierdziłam, że bo Emilka powiedziała kiedyś, że weź Lolę, no to mówię dzisiaj właśnie, jak ona się tak bała tej burzy, dobra, wezmę ją. Też nie chcę, wiecie, z niej robić, nie chcę, żeby była takim pieskiem, nie wiem, do torebki, z którym się całymi dniami chodzi, bo piesek też musi odpoczywać i w ogóle, ale też chcę ją, wiecie, tak socjalizować, żeby poznawała różne miejsca, różne sytuacje i powiem wam, że ona jest taka dzielna, że ona się w ogóle samochodem nie boi jeździć właśnie. I to też jest fajne, że na przykład ona ma tak, że bardzo lubi ludzi, ale ktoś musi ją zawołać czy zagadać, to wtedy ona się cieszy, przychodzi w ogóle, ale jak nie, to też, wiecie, nie męczy, o. Więc to jest spoko, no bo wiecie, też nie każdy lubi zwierzęta, nie każdy chce głaskać psa, no wiadomo. Więc tak, no i teraz no padła po prostu, a jej się naprawdę rzadko bateryjki wyczerpują. Ale chyba po prostu za dużo wrażeń, za dużo emocji i musi odespać, bo nawet zobaczcie, nawet nie łypie na mnie okiem. Więc padł piesek, ja właśnie sobie wstawiam frytki, potem jeszcze na ostatnie 5 minut dołożę camembera. Idzie szeryf. No chodź. To nie wiem, czy wam mówiłam, mam właśnie t-shirt z holu z H&M.
Który dzisiaj Wam nagrywałam. Mogłam poczekać, bo teraz jest chłodniej. No chodź. No chodź, kochanie, chodź. Chodź, kocie. No chodź, kitelec. Chodź. No jestem tu, no. Bo teraz widać, że siedzę bez spodenek, ale jest taki fajny, wysoki, wygodny ten długi Boże, t-shirt. O, Lola się obudziła. Więc sobie siedzę w samym tym t-shircie. No. A jutro też mam taki dzień, że wcześniej wstaję. Jutro będzie coś się wydarzy ekscytującego, ale może nie będę wam zdradzać, zobaczycie w kolejnym vlogu, bo ten dzisiejszy połączę z tym sobotnim, bo tam też chyba jakoś krótko nagrywałam, więc będzie dwudniowy vlog. A jutro tak, jutro będą ekscytujące zmiany w moim życiu, można tak powiedzieć. No i w ogóle ostatnio po prostu naprawdę nie mam na nic czasu. Dzisiaj wstałam, wykąpałam się, ogarnęłam pracę, którą miałam do zrobienia, potem miałam takie spotkanie na Zoomie i od razu leciałam na paznokcie i wróciłam, już jest chyba, no jest dokładnie za 18. Więc te dni mi po prostu, słuchajcie, przelatują tak, że... Ale to dobrze, no ja tak lubię. Lubię i nie lubię, chociaż ja lubię mieć, wiecie, taki balans, że trochę i luzu i ten, ale no generalnie spoko. I jutro też wychodzę rano i pewnie wrócę no jakoś później. I też w ogóle taka akcja spontan, że w ogóle tego nie planowałam, trochę tak jak z Lolą. Ale coś, o czym myślałam już bardzo, bardzo długo. I jakoś tak, nie wiem, ostatnio manifestuję w ogóle wszystkie swoje jakieś życzenia, marzenia, że dosłownie pomyślę o czymś i to się, słuchajcie, spełnia. I jakoś tak mam wrażenie, nie chcę mówić, żeby zapeszyć, nie chcę mówić o tym, że nie wiem, dobra passa mi wróciła, ale no czuję taki pozytywny zwrot akcji, więc mam nadzieję, że tak zostanie. A jeszcze słuchajcie, właśnie dzisiaj dostałam alert RCB, że są niebezpieczne burze i wrzucałam wam też na Instagramie, bo zawsze wam to udostępniam. Mam sporo ludzi z Łodzi, że dzisiaj właśnie jest alert burzowy do 23 i że nawet jest małe, ale jest ryzyko wystąpienia trąby powietrznej, więc jutro ma być mega, znaczy mega, ma być 20 stopni, nie? A było, no mówię, było 38 w słońcu na tarasie, także i wczoraj był taki dzień, że po prostu przeleżałam cały na kanapie, bo było i gorąco, i się słabo czułam i w ogóle nie mogłam spać ostatnie 2 dni. I dzisiaj wróciłam, po prostu tak mnie głowa boli teraz. Och, wzięłam tabletkę, zaraz zrobię sobie jeść i chyba wezmę prysznic, obejrzę sobie z 2 odcinki Miłość i Anarchia, bo zaczęłam oglądać ten drugi sezon. Kocham ten serial, naprawdę. Zobaczcie sobie na Netflixie, jak macie ochotę. On jest szwedzki. Ja wam mówiłam chyba, się zastanawiam, czy on jest fiński, czy duński, czy tam norweski. On jest szwedzki. Więc tak, delektuję się chłodem. O, widzę, Kicia sobie leżakuje na tarasie. W końcu jest takie przyjemne powietrze, bo przy pierwszej burzy jak wyszłam, to było tak lepko, że się czułam jak, nie wiem, w Meksyku albo w Kubie, albo na Kubie. A teraz po tej drugiej burzy w końcu tak przyszło dobre powietrze, ale no, po prostu tak mnie z jednej strony boli głowa. Mam nadzieję, że mi to zaraz przejdzie, jak zjem i trochę się położę. Nie wiem, ostatnio jakoś ta pogoda super, super, że jest tak ciepło i w ogóle, ale jakoś słabo się czuję i w ogóle teraz nawet jak patrzę za oknem, to widać w ogóle taką jakby mgłę, ale to mam wrażenie, że po prostu ten beton to wszystko paruje, ta temperatura i mam nadzieję, że dzisiaj będzie jakaś przyjemna, chłodna noc po prostu. No. Loleczek! Loleczek! Słuchajcie, u Loli wyczerpać bateryjki to jest naprawdę... Tak? Wyczerpałam bateryjki. Moje lolki śliczne. Jutro cię nie mogę zabrać. Ale może jeszcze tam kiedyś gdzieś pójdziemy, Loluś, tak? Zobaczcie, nic w ogóle. Śpi. No, także słuchajcie, tyle wam chciałam powiedzieć. No, także ja zaraz lecę pod prysznic. Jutro muszę wcześnie bardzo wstać. Kiciunia. Też wam, chyba wam nie pokazywałam wam. Zobaczcie, jakie mam piękne piwonie. Cały taki bukiet dostałam. I sobie na nie patrzę. A słuchajcie, ten Dyson wiatrak zarąbiście się sprawdził w te upały. Więc jak szukacie czegoś dobrego, to ja wam polecam, bo mówiłam wam, że mam taki mniejszy na Mazurach i jest spoko, ale to po prostu, to nas uratowało w ogóle w ten weekend, także no, także słuchajcie, tak to wygląda. Zaraz mi odpadnie głowa, tak mnie boli, po prostu koniec świata. I żegnam się z wami i widzimy się w kolejnym vlogu i oglądajcie kolejny vlog, bo będę miała coś ciekawego, tak myślę, dla was. Zmiany, zmiany, zmiany. No dobra, buziaki, trzymajcie się ciepło, pa, pa.